Witam, tu Magda. Pokażę za chwileczkę najciekawsze propozycje gwiazdkowe dla młodszych i dla trochę starszych. Znajdą się wśród nich zarówno zabawki drewniane, jak i nowoczesne roboty do programowania, klasyczne lalki, jak i interaktywne zabawki, ale nie zabraknie też pluszaków. Zobaczcie. T M Toys przygotował na gwiazdkę coś fantastycznego i dla młodszych, i dla starszych. Dla tych młodszych mamy zestaw Schleicha, w którym jest ambulans. Weterynarz może się dostać nim wszędzie tam, gdzie są potrzebujące konie. A w zestawie źrebaczek z piękną uprzężą. Zobaczcie, ma opatrunek na nodze. Pani weterynarz może tutaj wejść z nim wyżej, może zrobić mu rentgen, sprawdzić, co tam w jego nóżce się stało, odjechać, przejechać. Różne takie akcesoria są. Jest i laptop, i trochę jabłek dla koni, i lekarstwa przede wszystkim, no i stetoskop. Konia można obkleić plastrem. No to wiecie, tak żeby się wygodnie małym rączkom obklejało, to ten plaster taki bardzo duży. No ale cóż, no bawimy się w lekarza, w empatię, i tak to bywa. No i oczywiście pod koniec można wypisać receptę, zaznaczając jakie rokowania i jakby jak trzeba się opiekować dalej leczonym konikiem. To jest, myślę, niesamowita rzecz. A oczywiście pojazd ma gumowe opony, no i jak najbardziej można się nim przemieszczać. Dla trochę starszych Snapstar. To są młode gwiazdy, które mają swoje profile na Instagramie. I jeżeli chcemy zachować własną prywatność i nie pokazywać się na Instagramie póki co, ale poeksperymentować sobie na lalce, to to świetny model. W zestawie jest lalka na takim specjalnym statywie. Ona jest bardzo giętka, ma różne akcesoria, torebkę, telefon, zginają jej się nogi, ręce, przeguby, głowa, można ją dowolnie układać, ale co jest najważniejsze? Jest też green screen. Stawia się ją właśnie na takim tle, który umożliwia podłożenie dowolnego tła. No i nasza gwiazda może mieć zdjęcie nad morzem, w górach, w dowolnych tutaj okolicznościach przyrody. No i dziewczynki mogą prowadzić lalce profil na Instagramie. Bardzo różne wzory tych lalek, w różnych stylizacjach. Mają pewnie różne upodobania i różne charaktery.
Ładnie opakowane prezentowo. Jak znam życie, dziewczynki będą chciały mieć całą kolekcję, albo przynajmniej z koleżankami wymieniać się i bawić się razem swoimi lalkami, które świetnie sobie radzą w mediach społecznościowych. A, jeszcze jedna ważna rzecz, nie wiem, czy Wam powinnam pokazywać. Lalkom zdejmuje się włosy. O, zobaczcie. I wtedy można włożyć jej dowolną inną fryzurę. No ale cóż, no, modelka ma to do siebie, że musi często się zmieniać. Clementoni wchodzi ewidentnie w zabawki STEAM, czyli łączące ze sobą naukę, technologię, inżynierię i matematykę. Zabawki, które uczą i rozwijają, no i dzięki nim na pewno dzieci są mądrzejsze. Dla rodziców, dla opiekunów szukających zabawki edukacyjnej, każda z tych, które za chwilę pokażę, na pewno się sprawdzi. E, najprostsza z nich to jest pet bits. Ja mam tu pandę, ale jest jeszcze piesek, kotek i króliczek. Zabawka reaguje, jest interaktywna, reaguje na klaśnięcie, wydaje różne dźwięki, ma osobowość, albo przynajmniej można jej przypisać taką osobowość i w ciekawy, interaktywny sposób się porusza. Bardzo towarzyska jest, jeszcze komunikują się między sobą, jeżeli mamy więcej egzemplarzy. Kolejna zabawka. A właściwie zobaczcie, to już jest seria Coding Club e, robiona przez, e, produkowana przez Clementoni i są to zabawki do e, programowania. To żadne trudne słowo, po prostu można pokierować tym sympatycznym krokodylkiem w, w taki sposób, jaki chcemy. Bardzo prosto. Mamy tutaj różne komendy, które nasz krokodylek może wykonać. Może iść prosto, może zawrócić, może skręcić w prawo, może skręcić w lewo, może się zatrzymać i to my um, musimy zaplanować tą trasę, ułożyć i sprawdzić, czy rzeczywiście porusza się tak, jak chcieliśmy. Te małe e, klocuszki układamy e, w komendy dla naszego krokodylka, naciskamy OK i on sam rusza. Dzieci opanują to błyskawicznie, a to są właściwie podstawy programowania, więc nic strasznego. A jeszcze mały przysmaczek dla krokodylka, będzie zadowolony, jak po pracy dostanie coś pysznego. Każdy z tych produktów Coding Club ma książeczki, w których wszystko jest wytłumaczone. Bardzo, bardzo ładnie e, przygotowane, mądrze, czytelnie, a to jest ogromny plus dla rodziców, którzy nie muszą się na tym znać, a tu wszystkiego się dowiedzą. Dla troszkę starszych, tu sobie zrobię miejsce, chodź mój krokodylku, mamy a, RoboMaker, Laboratorium Robotyki Edukacyjnej. I tu mamy już możliwość zbudowania na przykład samodzielnie robota, a nawet trzech różnych modeli, zaprogramowania. Możemy używać tabletu, pobrać bezpłatną aplikację, no i słuchajcie, kodować po prostu. Zabawka od ośmiu lat, jak najbardziej bardzo, bardzo dużo uczy. Słuchajcie. Wygląda poważnie, bardzo naukowo. No, myślę, że rzeczywiście będzie trochę budowania, może dorośli trochę pomogą, a może dzieci rzeczywiście wprowadzą się, spodoba im się ten świat. I znowu wielka książka podręcznych instrukcji, informacje, jak tutaj nasz robot albo jeden z tych trzech robotów będzie sobie działał i w jaki sposób możemy kodować go. To naprawdę edukacyjny, świetny, gwiazdkowy prezent. O. Następna technologiczna zabawka. Aha, jeszcze coś Wam pokażę. Zobaczcie, tu jest stopień trudności zaznaczony na opakowaniu. Krokodylek był na pierwszym etapie, a tu mamy e, kolejne etapy programowania, właściwie najbardziej zaawansowane. No i tu wyobraźcie sobie, że w tym opakowaniu jest pięćdziesiąt różnych modeli. Czasami są to całe konstrukcje, czasami są to elementy, które uczą mechaniki, pokazują prawa fizyki, no i naprawdę wielu, wielu rzeczy można się z nich nauczyć. A w środku trzysta elementów. Tada! Oczywiście jest instrukcja. No i myślę, że godziny budowania i tworzenia najróżniejszych ciekawych modeli, bardzo naukowa zabawka. No i myślę, że wyjaśniająca dzieciom świat. To nie jest zabawka na chwilę, do tego się trzeba przyłożyć, ale też można, ale też można się dużo e, nauczyć. No i kolejny bajer, bardzo dynamiczny e, Action Reaction. Mam jeszcze dwa zestawy uzupełniające i tu budujemy kulodromy. Sami tworzymy najróżniejsze trasy, możemy korzystać z rzeczy, które mamy w pokoju, e, zaplanować cały tor dla kulki, tak żeby leciała najszybciej, najdłużej. No to już od nas zależy. Myślę, że świetny patent na zabawę, szczególnie zespołową, ale także dla całej rodziny. I ja już widzę, jak tata z dziadkiem i z wnuczkiem siadają i zabierają się za konstruowanie i ciągle ulepszają swoje konstrukcje, no bo o to w sumie chodzi, żeby było dużo zabawy, ale żeby także podczas niej się uczyć. A teraz trochę zabawek drewnianych i nie tylko. Zacznę od zestawu Melissa and Doug. To jest zestaw sprawnościowy. Niby dla trzylatków i starszych, ale tak naprawdę warto te wszystkie umiejętności mieć, idąc do przedszkola.
Bo mamy tu rozpinanie klamerek. Widzicie? Wiązanie butów, no to może jeszcze za chwileczkę. Rozpinanie suwaka, guzika, napa, sprzączki takiej od paska. A to daje samodzielność. Posiadanie tych umiejętności daje przedszkolakowi ogromną wiarę w siebie, bo on po prostu potrafi się samodzielnie ubrać, rozebrać, nie potrzebuje niczyjej pomocy, no i czyni go takim pewnym siebie i wesołym przedszkolakiem. Łatwiej po prostu to przedszkolne wszystkie procedury znieść. Kolejne rzecz. Dentysta. O, moi drodzy, taki zestaw dentystyczny. Mamy szczękę, mamy ząbki i mamy tutaj różne em, akcesoria. O, jest lusterko, gdzie można e, wszystkie zęby dokładnie sobie obejrzeć. Wiercenie, borowanie, mycie zębów, czyli profilaktyka, bardzo ważna sprawa. No i jak dochodzi do różnych zabiegów dentystycznych, no wiecie, że czasami zastrzyk, bez zastrzyku się nie obędzie. I co tutaj mamy? No tak, odporność. Możemy te zęby, słuchajcie, wyjmować. O, wyrywać. Nie, ten jest stały, ten jest stały. Nie, nie wyrywamy stałych zębów, bo w komplecie mamy trochę mleczaków, które jak najbardziej możemy wyrywać. O, zaplombować, jak widzicie, jeden ma jak najbardziej, co prawda srebrną, się teraz takich nie robi, ale, ale plombę. O. I możemy jakąś protezkę wstawić. No, dzieciaki będą się bawiły na pewno bardzo, bardzo dobrze, a cała zabawka rozwija zdolności manualne, no i wyobraźnię, a myślę, że troszeczkę odczarowuje strach przed dentystą, no bo jak sami już komuś zęby wyrywaliśmy, to w sumie wiemy, że to nie taka straszna sprawa w ślicznym takim etui z tkaniny. Dużo zabawy. A tu mamy grę dla całej rodziny od czwartego roku życia. Rzucamy kostką i to, co nam wypadnie, albo mniejsze, albo większe kołeczki dokładamy po kolei. No, chodzi o to, żeby właśnie to się nie stało, bo wtedy no, ten ruch jest niezbyt udany i nie za bardzo wychodzi, ale myślę, że świetna zabawa i cała rodzina będzie się dobrze przy niej bawić. Przede mną propozycje Simby. Myślę, że najmłodsi będą zachwyceni, mogąc bawić się na przykład takim zestawem z filmu Masza i Niedźwiedź. Ta licencja jest bardzo, bardzo silną licencją i dzieciaki zwariowały na punkcie tej sympatycznej małej dziewczynki i tego załamanego rozrabianiem jej niedźwiedzia.
Dom ma kilka funkcji, no i dzieci będą mogły się przenieść w świat e, przygód swoich bohaterów, no i troszkę w nim zamieszkać, odgrywać scenki e, najróżniejsze z filmu i wymyślać własne. Dom ma opcję dźwiękową, można przetestować to już w opakowaniu. No i ulubiony motyw z filmu rozbrzmiewa właśnie po naciśnięciu tego przycisku. Jest tutaj wiele różnych ciekawych funkcji. Masza będzie mogła w tym koszu przemieszczać się w różny sposób. No ale mamy też całe akcesoria do wyposażenia wnętrza, takie jak na rysunku. Jest lodówka i szafki, i stolik, więc nie jedna biesiada przed Wami, przed nami. A teraz Chihuahua. No słuchajcie, Chi Chi Love, ale mamy Poo Poo Puppy, czyli mamy szczeniaczka robiącego kubki. Temat kupek bliski dzieciom, ważny, e, szczególnie dla przedszkolaków, ale dla tych młodszych, no jest jakby to e, temat, ale tu mamy dodatkowo ulubionego pupila, który, e, którym się opiekujemy, którego wyprowadzamy na spacer, który robi te kubki, które my musimy posprzątać. Pokażę Wam, jak wygląda nasz szczeniaczek w środku. <clears throat> A oto nasza chihuahua. W akcesoriach znajdziecie takie serduszko, a tu torebeczki do wyrzucenia odchodów psich. Ale także jest specjalny pojemnik z taką plasteliną właściwie, której możemy wyczarować ciasteczka. O, robimy kulki, tu mamy taką praskę, przyciskamy i wychodzą nam właśnie takie piękne ciasteczka, którymi naszą tutaj pociechę możemy karmić. To jest szczoteczka do zębów, ale myślę, że można też tam jej pomóc zjeść co nieco. O. I teraz najfajniejsze. Nasza chihuahua jest na takiej sztucznej, znaczy na takiej sztywnej smyczy. Widzicie? Dzieciom będzie łatwiej e, ją prowadzić na spacer. No i cóż, ma z przodu takie kółko, zobaczcie, i będzie sobie, o, szła. To kółko pomaga w e, przemianie materii. No, zobaczymy, czy piesek zrobi kubkę. Uwaga, siadaj. O. Zupełnie wygląda bardzo, bardzo realistycznie. No cóż, trzeba tą kubkę zebrać. Jakoś tam sterylnie, ok. No i cóż. I elegancko wyrzucić do kosza, bo dobry właściciel sprząta po swoim psie.
No i wymarzony prezent nie tylko dla chłopców, ale także dla dziewczynek, które kochają strażaka Sama, bez dwóch zdań. To jest wielka straż pożarna X X L, gigantyczna. I tutaj będzie i czterech strażaków, i manekin, i jak widzicie lądowisko dla helikopterów, ale też wóz strażacki, no i możliwość różnych ćwiczeń, tak jak i strażak powinien zachować zawsze sprawność fizyczną, dużo trenować, no i wiedzieć zawsze, kiedy jest potrzebny, bo na środku tego wielkiego, tej wielkiej budowli jest, słuchajcie, krótkofalówka i możecie zostać jako strażacy wezwani do pożaru. No i tak właśnie będą bawić się dzieci. Myślę, że wiele, wiele godzin zabawy ze swoim ulubionym bohaterem filmowym. Myślę, że nie jedna akcja strażacka przed młodymi następcami strażaka Sama. A ze mną przesympatyczne T Y. Jak widzicie, teraz pełne cekinów. Obszyte są w bajecznie kolorowe wzory, opalizujące w ogóle jak ta panda, ale słuchajcie, to już nie tylko pluszaki. To teraz torebusie. Tu jest jeszcze bardzo taki długi, zobaczcie, paseczek, można normalnie torebkę na ramię nosić, dopasować do swojego rozmiaru. Bardzo sympatyczna panda. No, jednorożek, bo bez jednorożka to nie można się obyć. Też obszyty cekinami będzie się mienił w pokoju dziecięcym z pewnością. Przepiękny flaming, tak myślę, chociaż nogi chyba ma tutaj schowane. I ma miejsce, to wyjmę wkład, ma miejsce na monety, będzie świetnym portfelikiem albo jakimś takim, um, taką torebusią na jakieś bardzo, bardzo drobne rzeczy. Ma tutaj i złoty dziób, no i wielokolorowe cekiny. To jest brokatowa wersja, no i mamy takiego śmiechowego strusia tęczowego, no i przepięknego kucyka, konika. Za tym dzieci zawsze przepadają i, i zawsze będą kochać takie wielkookie, malutkie koniki. I oczywiście seria minifigurek, no bo to jest kolekcjonerskie, tym można się wymieniać, a w środku nie wiadomo co jest, jest to ręcznie malowany jakiś malutki skarbuś, ale tak do końca nie wiemy, na co trafimy i czy nasza kolekcja się powiększy, czy nie, jak to będzie wyglądało. No słuchajcie, otwieram, szczelnie zapakowane, nie wiadomo co jest w środku.
Ale te kolekcje przepięknie wyglądają w pokojach dziecięcych. Och, jaka śliczna sówka. O, i mogę odhaczyć, że mam już piękną T White'ową e, sówkę. I tak to brokatowo, cekinowo e, zapowiadają się w tym roku T White. Symak proponuje na gwiazdkę robota Tracky. To ten sympatyczny czerwony stworek, który w komplecie ma oczywiście instrukcję, to wszystko w tym pudełku obok. Można zbudować specjalną stację kosmiczną z takiej specjalnie wyrzeźbionej pianki. Mamy talię kart, która umożliwi mu przemieszczanie się, jak widzicie, zakręty i zawijasy. Dwa markery, którymi możecie narysować trasę po prostu na białej kartce. No i oczywiście głównego, sympatycznego robota. Co on potrafi? W instrukcji znajdziecie kilka możliwych rozgrywek. Ja pokażę najprostsze zastosowanie robota, bo to taka wprawka do programowania, czyli trzeba wykombinować, jaką trasą będzie szedł nasz robocik. Możemy ją sobie dowolnie narysować, ale zabawa zaczyna się wtedy, kiedy musimy ułożyć najkrótszą trasę, najdłuższą trasę albo trasę, w której musi pokonać jakiś charakterystyczny obszar. Bardzo podobają mi się rozgrywki dla dwóch osób, gdzie zakrywamy wszystkie karty, bierzemy kartę start i meta i możemy ułożyć ciekawą trasę na przykład na czas. Myślę, że to sporo zabawy dla młodszych i dla starszych. Zabawka, myślę, że tutaj od pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu lat, myślę, że trochę młodsi też świetnie się w tym odnajdą, szczególnie jak będą mogli narysować własną trasę dla robocika. No i taka bardzo dowcipna i zgrywuśna propozycja. To są, słuchajcie, sznurowadła, które świecą. O, wyjmę te niebieskie jeszcze zabezpieczenie. One po prostu świecą, mają różne tryby, mogą migać, mogą krócej lub dłużej migać. No i myślę, że jest to niezły bajer do każdych tenisówek, a dodatkowo e, młody uczeń będzie bardzo, dużo lepiej widoczny na drodze, a przy okazji mega oryginalny.